Wilk i zając. W głębokim zielonym lesie, gdzie rosły najwyższe sosny i najgrubsze dęby, mieszkał wielki szary wilk o imieniu Groźny. Miał takie imię nieprzypadkowo. Jego warczenie słychać było aż za trzema wzgórzami, a gdy pokazywał swoje wielkie białe zęby, nawet najodważniejsze wiewiórki natychmiast chowały się w dziuplach. Groźny bardzo się z tego cieszył. Każdego ranka wstawał, przeciągał się długo i dumnie, po czym wychodził na spacer po lesie, żeby wszystkim przypomnieć, kto tu rządzi. War! To ja Groźny. Warczał głośno, a jego głos odbijał się echem od drzew. I rzeczywiście natychmiast słychać było szelest liści, tupot małych łapek i trzepot skrzydeł. Wszystkie zwierzęta uciekały, gdzie pieprz rośnie. Pewnego słonecznego poranka, gdy Groźny jak zwykle przechadzał się dumnie po swojej domenie, zobaczył coś niezwykłego. Na środku pogodnej polany w promieniach słońca siedział mały brązowy zając i spokojnie jadł śniadanie. Skubał soczyste źdźbła trawy i mruczał pod nosem jakąś wesołą melodię. Groźny nie mógł uwierzyć własnym oczom. Zatrzymał się jak wryty i przez chwilę tylko gapił się na zająca. Hej! Warknął w końcu najgłośniej jak potrafił. Hej, T.I. Moi T.C. Horzu. Zając podniósł głowę, przełknął źdźbło trawy i spojrzał na wilka swoimi dużymi, błyszczącymi oczami. Dzień dobry, powiedział uprzejmie. Czy mówiłeś do mnie? Groźny otworzył paszczę ze zdziwienia. Żadne zwierzę nigdy nie powiedziało mu dzień dobry. Czy ty nie wiesz, kim jestem? Wykrzyknął, pokazując wszystkie swoje zęby. Wiem bardzo dobrze, odpowiedział zając, wycierając łapką pysk. Jesteś wilkiem groźnym, cały las o tobie mówi. No właśnie, wypił się dumnie wilk. A więc dlaczego nie uciekasz jak wszyscy inni? Zając pomyślał chwilę, drapiąc się za uchem. Powiedz mi, Groźny, dlaczego wszyscy przed tobą uciekają? Co konkretnie robisz, że tak się boją? Wilk był pewny swojej odpowiedzi, bo jestem najsilniejszy i najstraszniejszy w całym lesie. Mam wielkie zęby, potężne łapy i najgłośniejszy ryk. War. Potem war gdzieś z oddali dobiegł trzepot skrzydeł, to jakaś przestraszona wrona uciekała jak najdalej. To prawda, jesteś bardzo duży i silny, przytaknął zając. Ale powiedz mi, czy kiedykolwiek próbowałeś być miły dla innych zwierząt? Miły? Prychnął Groźny. A po co miałbym być miły? Ja jestem wilkiem! Może dlatego, odparł mądry zając, siadając wygodnie i oplatając ogon wokół łapek, że prawdziwa siła nie polega na tym, żeby wszyscy się cię bali, ale żeby cię szanowali i chcieli być twoimi przyjaciółmi. Przyjaciółmi? Groźny aż usiadł z wrażenia. Ja nie potrzebuję przyjaciół. Jestem wilkiem samotnikiem. Każdy potrzebuje przyjaciół, powiedział zając łagodnie, nawet najpotężniejszy wilk. A powiedz mi, czy ktoś, kto się ciebie boi, zechce ci pomóc, gdy będziesz potrzebować wsparcia?
Groźny zamyślił się. Przypomniał sobie ostatnią zimę, gdy zachorował i leżał w swojej jaskini przez tydzień z wysoką gorączką. Był wtedy bardzo samotny i smutny. Nikt go nie odwiedził, nikt nie przyniósł mu nawet kropli wody. Ale ja nie umiem być miły, przyznał w końcu ze smutkiem, spuszczając pysk. Całe życie tylko warczę i straszę. To jedyne, co potrafię. Każdy może się nauczyć, uśmiechnął się zając, podskakując bliżej. A wiesz co? Ja ci pomogę. I tak zaczęła się niezwykła przyjaźń między dużym wilkiem a małym zającem. Zając, który miał na imię Mądralek, codziennie spotykał się z Groźnym na polanie i uczył go, jak być miłym. Zacznijmy od powitania, powiedział pierwszego dnia. Zamiast warczeć war, spróbuj powiedzieć dzień dobry, jak się masz. Dzień dobry, jak się war. Groźny mieszał stare nawyki z nowymi słowami. To bardzo trudne. Nic się nie martw, z czasem będzie łatwiej, zachęcał Mądralek. Druga lekcja dotyczyła słuchania. Gdy ktoś do ciebie mówi, nie warczaj od razu, tłumaczył zając. Wysłuchaj go do końca, a potem dopiero odpowiedz. Trzecia lekcja była o pomaganiu. Zobacz, pokazywał Mądralek, gdy zobaczysz, że ktoś ma problem, zamiast go nastraszyć, zapytaj, czy mogę ci pomóc? Groźny bardzo się starał, ale na początku było mu niesamowicie trudno. Przez lata był tylko groźny, więc bycie miłym było jak nauka nowego języka. Pewnego dnia, gdy ćwiczyli na polanie, usłyszeli płacz. Spod wielkiego krzaka dochodziło żałosne popiskiwanie. Ktoś potrzebuje pomocy, powiedział Mądralek. War. To znaczy, pójdę sprawdzić, poprawił się szybko Groźny. Pod krzakiem siedziała mała wiewiórka i płakała. Gdy zobaczyła wilka, zaczęła trzeszczeć ze strachu. Nie jedz mnie, nie jedz mnie. Jestem za mała, żeby być smacznym obiadem. Groźny już chciał warknąć prezesa Krzicza, ale przypomniał sobie lekcję Mądralka. Dzień dobry, powiedział jak najłagodniej potrafił. Dlaczego płaczesz? Może mogę ci pomóc? Wiewiórka przestała płakać i wytrzeszczyła oczy ze zdumienia. Ty nie chcesz mnie zjeść? Nie odpowiedział Groźny. Chcę ci pomóc. Okazało się, że wiewiórka o imieniu Orzeszek zgubiła swój największy skarb, worek pełen orzechów na zimę. Spadł jej z drzewa i nie mogła go znaleźć. Pomogę ci szukać, zaproponował Groźny. Przez następną godzinę wszyscy trzej przeszukiwali las. W końcu Groźny dzięki swojemu doskonałemu węchowi znalazł worek schowany pod liśćmi. Och, dziękuję, dziękuję, Piskała z radości orzeszek. Jesteś najlepszym wilkiem na świecie. Groźny poczuł coś dziwnego w środku, jakby ciepłe światełko rozgrzewało mu serce. Nigdy wcześniej nikt nie powiedział, że jest najlepszy. Od tego dnia wszystko się zmieniło. Groźny codziennie ćwiczył bycie miłym. Uczył się mówić proszę i dziękuję, pomagać młodszym zwierzętom i słuchać ich problemów. Nie zawsze szło mu dobrze. Pewnego razu, gdy młody królik przypadkowo wpadł na niego, Groźny automatycznie warknął. Uważaj, gdzie leziesz? Potem szybko się poprawił. To znaczy, nic się nie stało. Czy nie zrobiłeś sobie krzywdy? Innym razem, gdy grupa wiewiórek robiła zbyt dużo hałasu, Groźny prawie ryknął na nie, ale w porę się opanował i powiedział: drogie wiewiórki, czy mogłybyście mówić trochę ciszej? Próbuję się zdrzemnąć. Z każdym dniem było mu coraz łatwiej. Zwierzęta przestały przed nim uciekać. Zaczęły z nim rozmawiać, a niektóre nawet zaproponowały mu przyjaźń. Największą próbą była przygoda z wilczym niedźwiedziem, ogromnym, brunatnym niedźwiedziem, który pewnego dnia przyszedł do lasu i zaczął terroryzować wszystkich mieszkańców. Kto tu rządzi? Ryknął niedźwiedź, łamiąc gałęzie dla zabawy. Wszystkie zwierzęta schowały się, ale Groźny postanowił im pomóc. Wyszedł naprzeciw niedźwiedzia. Dzień dobry, powiedział uprzejmie. Jestem Groźny. Czy mogę ci w czymś pomóc? Niedźwiedź parsknął śmiechem. Miły wilczek chce mi pomóc? Ha! Ja tutaj będę rządził, będę sobie brał, co zechcę. To nie w porządku, odpowiedział spokojnie Groźny. Te zwierzęta są moimi przyjaciółmi. Nie pozwolę, żebyś je krzywdził. A co mi zrobisz, miłasku? Zadrwił niedźwiedź. Wtedy stała się rzecz niezwykła. Z każdego krzaka, za każdego drzewa wyszły zwierzęta. Przyszedł orzeszek ze swoimi kuzynami wiewiórkami, rodzina królików, statko jeży, wiele ptaków, wszyscy przyjaciele Groźnego. Nie jesteś sam, powiedział Mądralek, stając u boku wilka. Masz przyjaciół, którzy cię wspierają. Niedźwiedź spojrzał na tłum zwierząt gotowych bronić swojego przyjaciela wilka i postanowił odejść. Nigdy nie widział czegoś takiego, żeby zwierzęta broniły wilka. Dobrze, dobrze, burknął, ale jeszcze tu wrócę. Będziemy czekać, odpowiedział Groźny. A może następnym razem przyjdziesz jako przyjaciel, nie jako agresor. Gdy niedźwiedź odszedł, wszystkie zwierzęta zaczęły świętować. Urządziły wielką imprezę na polanie z tańcami, śpiewami i wspólną ucztą. Groźny powiedział tego wieczora Mądralek, pamiętasz, jak mówiłeś, że nie potrzebujesz przyjaciół? Tak uśmiechnął się wilk. Bardzo się myliłem. Dzisiaj przekonałem się, że Przyjaciele to największa siła na świecie. A prawdziwa odwaga, dodał mądry zając, to umiejętność przyznania się do błędu i chęć zmiany na lepsze. Gdy następnej zimy Groźny znów zachorował, bo nawet najsilniejsze wilki czasem chorują, wszystkie zwierzęta z lasu na zmianę przynosiły mu jedzenie i lekarstwa. Orzeszek przynosił najlepsze orzechy, króliki, świeże marchewki, a ptaki śpiewały mu, żeby się nie nudził. Mądralek codziennie go odwiedzał i opowiadał zabawne historie o tym, co dzieje się w lesie. Wiesz co, Mądralku, powiedział Groźny, gdy już wyzdrowiał, miałeś rację. Prawdziwa siła to nie strach, ale przyjaźń i szacunek. Teraz jestem o wiele silniejszy niż wtedy, gdy się mnie wszystkie zwierzęta bały. I szczęśliwszy, dodał zając uśmiechem. O wiele. Wiele szczęśliwszy, potwierdził Groźny. Od tamtej pory w lesie panował pokój i harmonia. Groźny został pierwszym w historii wilkiem przewodnikiem, który pomagał innym zwierzętom rozwiązywać konflikty. A gdy ktoś nowy przychodził do lasu i próbował nastraszyć mieszkańców, wszyscy mówili: idź pogadać z Groźnym, on cię nauczy, jak być dobrym sąsiadem. I rzeczywiście Groźny z przyjemnością uczył innych, jak być miłym i zdobywać przyjaciół zamiast wrogów. A mały Mądralek został jego najlepszym przyjacielem i doradcą. Do dziś mieszkają razem na pięknej polanie i pomagają wszystkim zwierzętom, które potrzebują rady lub wsparcia. Morał: lepiej być kochanym niż obawianym, bo miłość i przyjaźń są o wiele silniejsze niż strach. Prawdziwa wielkość nie mierzy się tym, ile mamy wrogów, ale tym, ilu mamy przyjaciół. A najważniejsze, nigdy nie jest za późno, żeby się zmienić na lepsze.
Dziękujemy, że byliście z nami w tej bajkowej przygodzie. Jeśli podobała Ci się bajka, daj łapkę w górę i subskrybuj kanał Bajkomania. Kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić nowych bajeczek pełnych przygód. Do zobaczenia w kolejnej bajce. Czeka na Ciebie nowa historia.